Tak, kochani, witam was serdecznie, panie i panowie. Usłyszałem taki dźwięk, jakby się taki dźwięk. Patrzę, a to się otworzyła sama klapa. Kurde, ale fajnie, nie wiedziałem, że tu jest taka możliwość. Odmierza się czas chyba. Jest 0:23. Wydaje mi się, że teraz się może, nie wiem, czy tak suszy, czy coś w tym rodzaju. Jest 22. Że odmierza się jakiś czas, ale chyba się już szerzej nie otworzy, jak otworzyło tak. Mamy umyte naczynia, kochani. Fajnie. O kurde. Super. Tata się mnie pytał, jak sobie daję radę z opłatami. Ja powiedziałam, tata, nie martw się. Moja szefowa powiedziała, że jakbym miał problemy z opłatami, na przykład za energię, nie ma problemu, szefowa mi pomaga. Ale kochani, tutaj wystarczy raz w tygodniu włączyć zmywarkę, by coś przemyła, na przykład tak jak to, tą frytkownicę. Może przemyć. Jeszcze jest funkcja suszenia, ale po co? Niech sobie ładnie tu wyschnie. No i fajnie jest umyta, czyściutka. No. Dobra, niech sobie jeszcze sobie ładnie obkapie. Nie muszę teraz jej wkładać do szafki. O. Tu mamy talerzyki. Przepiękne są. Przepięknie błyszczący talerzyk. Przepięknie pozmywane naczynia. Sztućce też pięknie są, wszystkie pięknie błyszczące. Fajnie, kurde. Są mega pięknie. Bardzo się cieszę, jest super. I bardzo dziękuję mojej szefowej za wsparcie finansowe w razie potrzeby. Na razie jest wszystko ekstra, nie ma się co martwić. Niech sobie ładnie teraz wyschną naczynka. No, można włączyć funkcję suszenia, ale po co? Niech sobie naturalnie wyschną, co nie?